Tauron jest firmą, która działa na terenie Polski Południowej. Jesteśmy w górach. Projekty zimowe prowadzimy od 2009 roku i dzisiaj rozpoczynamy kolejną edycję. Wspólnie z TVN-em ruszyliśmy z akcją Zima. Dzisiaj jesteśmy w Bukowinie, przed nami kolejne stoki.
Przede wszystkim świetna zabawa, bezpieczna zabawa, imprezy związane nie tylko z narciarstwem, ale z przebywaniem na świeżym powietrzu. A do tego wszystkiego relacje na trzech antenach TVN, TVN24 i TVN Meteo. No i w programie Co za tydzień zapraszamy bardzo serdecznie na bieżąco o tym, co w Polsce w tych kurortach największych, najwspanialszych będzie się działo.
Współpracujemy z Polskim Komitetem Olimpijskim. Ten rok jest szczególnie ważny, ponieważ mamy olimpiadę w Soczi. Wkrótce nasi sportowcy wyruszają, by, mam nadzieję, przywieźć co najmniej kilka medali.
Można powiedzieć, że wszystko jest dopięte na ostatni guzik. Nasza misja olimpijska wylatuje w sobotę, aby przygotować wszystko na miejscu. Miejmy nadzieję, że pobijemy rekord z Vancouver, gdzie zdobyliśmy 6 medali.
Jesteśmy bardzo blisko z naszym projektem śniegu. TVN naturalnie też. Wspólny cel, żeby coraz więcej naszych rodaków czasu na śniegu zdrowo spędzało.
Wziąłem udział w zawodach głównie za namową dzieci. Podobało mi się, bo udało mi się wygrać te zawody. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na kolejne przystanki projektu Zima. Naprawdę wspaniała zabawa.